Hi friends! Witam się z Wami bardzo serdecznie z mojego salonu, u mnie w domu rodzinnym w Polsce. I stwierdziłam, że nagram takiego luźnego vloga na temat tego, jak ja spędzam w ogóle tej czas i dzień, dnie. Z reguły spotykam się właśnie z moją rodziną albo z moimi przyjaciółmi i robimy coś razem. Ale dzisiaj jest właśnie taki ostatni luźny dzień, ponieważ już jutro rano wylatuję... Nie, wylatuję w czwartek, sorry, wylatuję w czwartek, ale już jutro rano jadę do Wrocławia, bo widzę się z moją przyjaciółką i jedziemy zrobić tatuaże. Jestem mega, mega podekscytowana, bo myślę, że to będzie takie fajne wejście w 2023 rok. Tatuaże, które planujemy, są takie bardzo meaningful. W ogóle to jest coś, co miałyśmy zrobić przed świętami. Aczkolwiek tak wyszło, że nasza tatuatorka biedna zachorowała, więc bardzo się cieszę, że wcisnęła nas jeszcze przed wyjazdem. Pozdrawiam Cię, Jagoda. Ale w ogóle why we here? Why we here? Chcę Wam troszeczkę opowiedzieć o moim dniu, jak on wygląda, co robię. I zacznę od tego, że zamówiłam sobie, słuchajcie, taki prezent. I ja się śmieję, że ja go nie zamówiłam, ja go wymanifestowałam. Honestly, ja go wymanifestowałam, więc postawiłam w ogóle na rolki z Impali i ja się tak strasznie jaram tymi rolkami, słuchajcie, dlatego że ja kiedyś kochałam jeździć na rolkach. Jak mnie znacie, to wiecie, że ja jestem obsessed, a nienawidzę biegać, kocham jeździć na rolkach, kocham jeździć na rolkach. I ja miałam takie swoje zwykłe, klasyczne czarne rolki, aczkolwiek niestety coś się z nimi stało. Pożyczyłam je swojej kuzynce i one chyba zostały, wiecie, jedną noc na zewnątrz i po prostu już były niestety do wyrzucenia, bo zawilgły, tak się chyba mówi, tak zawilgły, więc no niestety musiałam sobie kupić nowe. Więc kupiłam sobie nowe rolki, słuchajcie, ale ta historia wymaga opowiedzenia. Ja chorowałam na rolki z Impali, ok? To jest ta firma. Tak wygląda opakowanie, jest absolutnie przepiękne. Impala to jest australijska, słuchajcie, marka, która robi wrotki i rolki. Myślę, że zabijałabym się na wrotkach, aczkolwiek kocham rolki, więc zamówiłam tę parę. I uwaga, te rolki są strasznie drogie. One kosztują 139 euro. Więc to są pieniądze, które ja bym się dwa razy zastanawiała, czy kupić sobie buty w tej cenie, tak? To musiałby być przemyślany zakup. Więc ja cały czas się wahałam z tymi rolkami, bo to było bardzo dużo pieniążków, ale miałam zapisaną taką kartę i tak sobie cały czas ją otwierałam i patrzyłam, czy one nie tanieją. I w pewnym momencie model, który mi się bardzo podobał, był przeceniony na 60 euro. Ze 139 na 60 to już jest fajna cena, nie? No ale myślę 60 euro, tak się zastanawiałam, miałam je kupić, ale o nich zapomniałam. No i potem kolejnym razem, teraz właśnie na święta, jak weszłam na stronę oryginalną właśnie Impali, to te rolki były za 50 euro. I to już było takie okej, super.
Ale one były za 50 euro, słuchajcie, ale nie było tego mojego wymarzonego modelu, tylko było jakieś tam zupełnie inne i one były nawet okej, ale żaden z tych modeli nie krzyczał po prostu: o mój Boże, tak, weź mnie, jestem po prostu tym konkretnym designem. Więc stwierdziłam, że tak od czapy zerknę na polską stronę i zobaczę, czy może w Polsce też są jakieś przeceny na rolki. I nie uwierzycie. Okej. Universe, like, universe works. Honestly, like, universe got my back. Słuchajcie, wchodzę na stronę, wpisuję rolki Impala i znalazłam jakąś taką randomową stronę, na której była wyprzedaż mojego ukochanego modelu za 219 złotych. Złotych! I'm really, really excited, bo to jest, słuchajcie, już naprawdę bardzo tanio. Wydaje mi się, że 219 zł to jest nawet nie 40 euro, I think, nie jestem pewna, ale to już było naprawdę bardzo mało i stwierdziłam, że tak, to jest ten moment, w którym moje rolki mnie wzywają i wołają, więc chcę się z Wami dzisiaj podzielić moją chyba pierwszą taką rzeczą, którą kupiłam w 2023 roku i jestem mega, mega excited, także let's open it up. Okay, ja sobie w ogóle zerknęłam w podgląd, czy na pewno wszystko dobrze widać, dobrze widać i to po prostu, jaką miałam gigantyczną twarz po 2 tygodniach jedzenia pszenicy, to wiecie tylko ja i wy. That's crazy. Like, my face is like twice the size. Anyways, <laughs> tak wygląda opakowanie. I teraz to jest kolejna marka, nie chcę wylać kawy. To jest kolejna marka, gdzie wszystko jest dopracowane, my friends. Zobaczcie na ten karton. How cute! This is so adorable! Są takie sprinkles. Więc to wygląda wszystko bardzo pięknie. Tutaj są takie, wiecie, leaflets w środku. I uwaga. I uwaga. Oh my god. One są przepiękne. Słuchajcie, tutaj to jest na zbliżeniu, like I am obsessed. I'm obsessed. One są przepiękne. Są absolutnie prześliczne. W ogóle mają wzór taki kwiatowy, są miętowo-różowe. Tutaj Wam pokazuję je z bliska, ale po prostu są, oh my god, no cukierki. Jestem taka podekscytowana, że to jest w ogóle masakra. Także słuchajcie, ja się nie mogę doczekać, aż je wypróbuję. I jak mam być szczera, to mimo tego, że to jest styczniowy vlog, na dworze jest 12 stopni na plusie, więc ja myślę, że po prostu do tych pięknych rolek zaraz doczepię hamulec, bo wszystkie, wiecie, te rzeczy z Impali przychodzą już z takimi, wiecie, pierdółkami, czyli na przykład z takim kluczem do montowania hamulców, właśnie z hamulcem.
Także ja, słuchajcie, zaraz zaczepię chyba hamulec do tych rolek i myślę, że trochę dzisiaj pojeżdżę, bo jest 12 stopni, who cares, naprawdę, who cares. Nie pada, nie ma jakiejś pięknej pogody, ale nie pada, więc dlaczego miałabym nie jeździć na rolkach? Dlaczego miałabym nie jeździć na rolkach, honestly? Więc myślę, że to jest coś, co będę teraz robić. No. A potem wieczorem chyba pojadę się spotkać z moją babcią. Bo to już jest taki, wiecie, ostatni raz, bo wyjeżdżam do Londynu. Jutro rano, jak mówiłam, wspominałam wcześniej, jadę do Wrocławia. Także to są już takie, wiecie, ostatnie podrygi moje w domu. A chciałabym jeszcze spędzić troszeczkę czasu z mamą, może obejrzeć jakiś film, zrelaksować się. Więc myślę, że takie są plany na dziś. So yeah, I'm excited.
Hi friends! Witam się z Wami z samochodu, z mojego compulsive purchase z Novembera. Kupiłam sobie samochód, bo pokłóciłam się z moją mamą. Long story short, na pewno o tym kiedyś opowiem. Miałam właśnie jechać na rolki, ale nie jadę na żadne rolki, ponieważ nie ma czasu. Wyszło jak zwykle. Jadę teraz do mojej babci, miałyśmy się umówić na jakiś obiad za 2 godziny, aczkolwiek this will not happen, bo ona potrzebuje jeszcze podskoczyć do banku, więc jeżeli potrzebuje podskoczyć do banku, no to ja ją zawiozę. Bank jest do 16, mamy godzinę 15, więc now or never. No, także właśnie, słuchajcie, jadę, szybko ją odebrać. Pojedziemy do banku. Ja przy okazji wskoczę do Rossmanna i kupię kilka rzeczy, które potrzebuję jeszcze przed wyjazdem. Skończyły mi się moje ulubione płatki pod oczy. Jest kilka rzeczy jeszcze, które chciałam kupić. Przede wszystkim maseczkę z Botaniki, która jest, słuchajcie, absolutnie rewelacyjna, więc to też jest coś, co bym chciała zrobić. A potem skoczymy do Polanicy. To generalnie Polanica to jest coś, co ja muszę zahaczyć zdecydowanie jeszcze przed wyjazdem, dlatego że w maju są moje urodziny i chciałabym zrobić taki duży obiad dla rodziny, ale żeby zrobić ten obiad, to najpierw muszę zajechać do dwóch restauracji, zapytać się o ceny, availability i w ogóle all that jazz. No i też idziemy z babcią na jakiś szybki obiad, albo może, nie, nie mogę drinka, prowadzę samochód. Coś się nie mogę przyzwyczaić, bo ja z reguły jestem passenger princess. No w ogóle chciałam też mamę zabrać dzisiaj na coś do jedzenia, ale ona mówi, że jest bardzo zmęczona po pracy, nie ma w ogóle natchnienia na wychodzenie, więc pojadę sobie z babcią. No i potem pewnie zostaniemy w domu, słuchajcie, obejrzymy jakiś film rodzinnie już tak na spokojnie. Ja się muszę spakować też, muszę przeanalizować, co muszę zabrać z domu do Zakopanego, no bo przecież za niecały tydzień znowu jest wyjazd do Zakopanego. Także słuchajcie, 2023 się zaczął intensywnie, intensywnie. Ale ja uważam, że nie ma co narzekać, you know? Nie ma co narzekać, ja się bardzo, bardzo cieszę. Ja nie lubię stagnacji w moim życiu, ja nie lubię, jak się nic nie dzieje. Także dla mnie bosko, niech się dzieje. No i co? Idziemy po babcię. Jej!
Hi friends! Oh my god, u mnie jest już chyba jakoś, nie wiem, 10 wieczorem. Ja już piję wodę, jeszcze zaraz sobie zrobię herbatę na dobranoc. W Rossmannie praktycznie nie było niczego, co potrzebowałam, ale kupiłam jakieś inne rzeczy. Potem byłyśmy z moją babcią na ciastku i na kawie i było bardzo fajnie. To już ostatni raz, jak się teraz z nią widzę przed wylotem, także bardzo się cieszę, że spędziliśmy troszeczkę razem czasu. W ogóle ja o tej godzinie też wyglądam dramatycznie, połowa mojego makijażu zjechała, także don't mind me, honestly don't mind me. Moja mama właśnie teraz też zmywa makijaż, ja też idę zmyć whatever has left, bo tu po prostu ja już nic nie mam na tej twarzy at this point of the day. Ale chciałam Wam pokazać jeszcze kilka maseczek, które będziemy dzisiaj robić. Wiecie co, wzięłam takie, nawet nie wiem, co to jest, Yumiso. Ja nie znam tej marki, ale jestem bardzo ciekawa tych maseczek, bo to jest fajna firma. Słuchajcie, to jest Hello Skin Seoul. Ja znam tą markę i ją bardzo lubię, więc jestem ciekawa tych właśnie masek. Także zaraz sobie zrobimy na noc do filmu. Oprócz tego kupiłam oczywiście to, co kocham najbardziej, czyli kilka sztuk, wiecie, tych płatków z Isany, które ja tak uwielbiam pod oczy. One są dla mnie absolutnie rewelacyjne, ja je absolutnie kocham i uwielbiam, więc się mega cieszę. Dokupiłam też jakąś taką nowość, o której wcześniej nie słyszałam i to też jest ta Isana, ale to są, słuchajcie, jakieś płatki hydrożelowe w ogóle z... To jest wszystko napisane po niemiecku, ale obstawiam, że to jest wiśnia i olej migdałowy, więc... I coś, co chyba jest najbardziej cute na świecie. Uwaga, uwaga. Maseczki. Ja mam kilka, a pokażę Wam jedną. To są, słuchajcie, też Isana płatki pod oczy, serduszka. Like, how cute is that? Więc myślę, że dzisiaj zrobimy sobie te duże płachty, a potem te serduszka z Isany. No i potem ja uciekam spać, bo rano już lecę do Wrocławia. Nie, nie lecę, w sensie, że lecę, że bardzo szybko jadę pociągiem do Wrocławia. No nie biorę auta, bo już w czwartek wylatuję rano do Londynu. Także generalnie tak to wygląda. Jutro rano się spakuję, nie chce mi się dzisiaj, ale generalnie jest dramat, bo ja mam za dużo rzeczy. Po świętach mam za dużo rzeczy, ja się we wszystko nie zmieszczę, więc chyba, nie mówię, że na pewno, ale chyba będę dokupywać bagaż. Także we'll see, we'll see, słuchajcie. We'll see. Okej. Więc ja idę zmyć moją bardzo zmęczoną twarz i nałożyć którąś z tych masek w płachcie, a Wam życzę dobrej nocy i bye!
Kiedy zamawiasz langustynki, ale wyobrażałeś sobie, że to będzie wyglądać zupełnie inaczej.
Ja nie wiedziałam, ja nie wiem, jak się to je.
<laughs>
Gdzie to ma mięso?
Czy to ma mięsko? Nie wiem, chyba w tych, wiesz? W tych szczypawkach. I think.